Witamy Was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek EDU SEKS Q&A. Ania i Ola.
Dzisiaj będzie między innymi o wibratorze, będzie, bo było takie pytanie personalnie do nas, o orgazmach, o kobiecym wytrysku, czyli i o orgazmach, czyli to się łączy, ale nie zawsze idzie razem.
I będzie też o miłości, bo macie wątpliwości, że wiemy dużo o seksie, ale czy my w ogóle coś wiemy o miłości?
Myśmy o tym wczoraj dyskutowały i Ola uważa, że nie wie o miłości, a ja uważam, że wiem, więc na pewno pociągniemy ten temat.
Zapraszamy.
Nie było nas chwilę, ale już jesteśmy. Dużo pracowałyśmy, a w tym czasie wpadały do nas pytania i Ania nas pyta, w ile minut osiągamy orgazm, kiedy bawimy się swoimi palcami lub wibratorem? No proszę, Ola, powiedz, w ile minut.
To jest bardzo różnie. Każdy z nas ma zupełnie inny, że tak powiem, tryb osiągania orgazmu i każda z nas. Natomiast co jest ciekawe, jeśli chodzi o kobiety, ten pierwszy orgazm czasami osiągamy dosyć długo, ponieważ potrzebujemy gry wstępnej, takiego rozgrzania. Natomiast jak już osiągniemy pierwszy orgazm, to bardzo często zdarza się tak, że każdy kolejny to już są właściwie sekundy od pierwszego, ponieważ kobieta pozostaje w fazie plateau po pierwszym orgazmie, czyli w takim fazie tuż przed kolejnym orgazmem. Co oznacza, że każdy kolejny przychodzi bardzo szybko.
Ja tak sobie myślę, że on też chyba przychodzi <clears throat> trochę późno, w tym sensie, że tego orgazmu się trzeba nauczyć. Znaczy tego, w jaki sposób działa nasze ciało, na co reaguje pozytywnie, co lubimy, czego nie lubimy. Więc to też jest tak, że to jest kwestia trochę praktyki i doświadczenia i takiego bycia przyjaciółką samą dla siebie.
Tak, i w kontakcie ze swoim ciałem, poznawania tego ciała. Także młode dziewczyny bardzo często mają trudności w osiąganiu orgazmu, starsze kobiety różnie. Cały, cały czas trzeba pamiętać o tym, że jest taka część kobiet, która w ogóle nie osiąga orgazmu, nigdy, ale na przykład mają satysfakcję seksualną i tak. Także z tym orgazmem różnie bywa, dużo można by o nim gadać. Mamy tutaj prosto ze Stanów Zjednoczonych jedno pytanie od Donalda Trumpa. Jurek, Donald Trump nas pyta, o co myślimy o poligamii.
No właśnie, co ja myślę o poligamii?
W ogóle myślisz o poligamii tak na co dzień?
Nie, tylko chyba tak socjologicznie myślę i historycznie, że to czasami się zdarzało i nadal się zdarza. Na przykład w Turcji można mieć więcej niż jedną żonę, znaczy jedną tak jakby oficjalnie, a druga jest trochę taka nieoficjalnie.
To prawda, poza tym no, trzeba pamiętać, że w naszym systemie prawnym po prostu poligamia jest niemożliwa. No i tyle możemy o niej myśleć.
Dominik Stachu Stanley, tu gratuluję imienia i nazwiska, pyta, jak edukacja seksualna ma się do niżu demograficznego, czyli im więcej będziemy prowadzić edukacji seksualnej, im więcej będziemy mówić o antykoncepcji, tym mniej dzieci będzie się rodzić?
No myślę, że nie, ponieważ nie od tego zależy, czy więcej się dzieci rodzi, czy mniej. Raczej edukacja seksualna prowadzona jest po to, żebyśmy rodzili dzieci wtedy, kiedy chcemy, kiedy już jest czas nasz na to, żeby mieć dzieci, a nie mieli tych dzieci wtedy, kiedy to nie jest nasz moment na posiadanie dzieci. I o tym uczymy na edukacji seksualnej. Poza tym mam takie wrażenie, że jeżeli uczymy o tym, jak fajnie prowadzić swoją seksualność, czyli jak mieć seks, który jest satysfakcjonujący, bezpieczny i przyjemny, to z takiego seksu też fajniej mieć dzieci.
Pytanie, które pada już któryś raz z kolei. Ania Nori pyta nas o kobiecy wytrysk. Dlaczego u jednych dziewczyn jest, u innych nie ma? Jak to w ogóle z tym kobiecym wytryskiem jest?
Super temat. Też konsultowałyśmy się z lekarzami, rozmawiałyśmy z naszymi koleżankami, czy one doświadczają, czy nie, żeby mieć jakby taką większą próbę do odpowiedzi. Teraz tak, słuchajcie, z tym kobiecym wytryskiem to jest tak, jak mówił nasz kolega lekarz, że kobiety, które go mają, mówią, że jest, a kobiety, które go nie mają, mówią, że go nie ma. I natomiast naukowcy badają jakby cały czas ten temat, ale są badania, które pokazują, że ten kobiecy wytrysk występuje u kobiet. Nie wiadomo, co prawda trochę dlaczego u jednych tak, a u innych nie. On może się pojawiać z orgazmem, może się pojawiać bez orgazmu, ale jest związany z podnieceniem ciała. I były takie badania prowadzone, że kobiety, które osiągały te kobiece wytryski, były podłączone pod maszynę, która pokazywała, że ich pęcherz jest pusty, moczowy. Pęcherz moczowy jest pusty. I one wtedy w momencie podniecenia on napełniał się taką substancją specjalną, później następował wytrysk przez cewkę moczową i później w ogóle ten pęcherz znowu był pusty, czyli ten wytrysk idzie przez cewkę moczową, on występuje w dwóch rodzajach. Jeden taki przezroczysty, taki płyn, który nie pachnie, nie ma koloru, a drugi taki trochę przypominający nasienie męskie. I to są dwie takie, to są jakby takie dwa rodzaje wytrysków i teraz są książki, które też pokazują, że można ten wytrysk <clears throat> sobie albo osiąganie tego wytrysku wytrenować. Czyli polecamy szukanie książek, można przeczytać wywiad z Alicją Długołęcką. To jest takie poczucie bardzo, bardzo przyjemne, kiedy jest takie podniecenie, już to ciało jest na takim, ja bym powiedziała, na takich koniuszkach podniecenia, jeśli chodzi o nerwy i wtedy ma się takie trochę poczucie, że chce się siku i jak się to puści to poczucie, to znaczy nie będzie się blokować tego, to wtedy się osiąga wytrysk, to właściwie jest już. To znaczy podczas seksu, jeżeli mamy ten wytrysk, super, jeśli nie mamy, nie ma się co stresować, można o nim doczytać i można poeksperymentować ze swoim ciałem.
I co ważne, nie ma on żadnej konotacji z orgazmem. Czyli można mieć orgazm, nie mieć wytrysku, można mieć wytrysk i nie mieć orgazmu.
Ambiterro pyta, kiedy odciągać napletek, żeby założyć prezerwatywę i co zrobić, jeśli ma bardzo długi napletek i się go nie da całego ściągnąć, czy zakładać prezerwatywę na ten nieodciągnięty napletek.
Generalnie napletek powinien być odciągnięty do zakładania prezerwatywy i tyle, ile można odciągnąć, tyle powinno się go odciągnąć, ponieważ generalnie napletek będzie utrudniał później odbycie stosunku seksualnego. W związku z tym odciągamy napletek, zakładamy prezerwatywę, no i po prostu odbywamy stosunek seksualny. Tutaj za dużo filozofii tu nie ma.
Tak, ale nasz kolega lekarz powiedział też, że słuchajcie, jeśli nawet macie bardzo długi napletek i możecie współżyć i możecie założyć prezerwatywę, to też jest okej. Problem jest wtedy, kiedy macie problem. Jeśli nie macie tego problemu, tak praktycznie rzecz biorąc, to nie poświęcać temu za dużo uwagi i czasu.
Tak jest.
Kolejne pytanie, które zadaliście pod filmem na YouTubie, to pytanie o miłość, bo mówimy dużo o seksie, no i macie wątpliwości, czy my w ogóle wiemy, co to jest miłość.
Tak, Marcin Kościelniak napisał, czy wy, drogie panie, w ogóle rozumiecie, czym jest miłość i co to dla was znaczy?
Dzień dobry, przepraszamy, chcieliśmy Państwa zapytać, co to jest miłość?
Miłość to to, co my. <laughs> No, lubimy ze sobą spędzać czas od wielu, wielu już lat. No, poza tym wyjeżdżamy wspólnie razem. Ostatnio sanatoria jakieś już niestety. No, ale zawsze z dziećmi, jakieś namioty. Zawsze nie było nam nigdy ze sobą nudno. Zawsze mamy o czym rozmawiać.
Czuję lekką presję w tym momencie. No, znaczy, miłość no, jest to pewnego rodzaju uczucie do drugiej osoby, które charakteryzuje się odczuwaniem pewnych bardzo pozytywnych i bardzo charakterystycznych odczuć.
Długość to jest miłość dla ciebie.
No.
A kocha się tylko siebie czy innych też?
No jak ktoś nie może liczyć na innych, to musi sam siebie kochać. No.
<laughs> Dzięki.
Miłość, o, to jest ważna sprawa. W życiu bardzo ważna. Ale nie, to nie chodzi o seks, tylko w ogóle. Tak, to jest bardzo ważne. A miłość do męża, do żony, powiedzmy, tak, i do dzieci, i do wnuków.
A do zwierząt?
<laughs> Słucham?
A do zwierząt?
O, też! Żebym tylko miała zwierzę, to bym go kochała bardzo, ale nie mam.
A czy pani kocha siebie?
Proszę panią, <laughs> każdy siebie kocha przecież, nie? Każdy jest trochę egoistą w jakimś sensie. Tak, no tak to bywa czasem. <laughs>
Ogólnie rzecz biorąc, no to tłumaczyłam to nawet kiedyś, że w zasadzie to miłość nie jest jako uczucie do danego, do na przykład kobiety czy mężczyzny, to jest po prostu uczucie, które czuje się do jakiejś osoby. Czyli coś niezależne od nas, coś, co w zasadzie czasami trudno rozumieć i pojawia się bardzo spontanicznie i tak naprawdę nie chodzi tutaj o to, czy kochamy kobietę, czy mężczyznę, tylko jakąś osobę.
Nie wiem, jak mam odpowiedzieć na to pytanie, dość proste. Chyba każdy to na swój sposób odbiera.
A jak ty to czujesz, tą miłość, to w której części ciała ją czujesz?
Cały na sobie odpowiada na pewno.
Takie uczucie magiczne. Nie wiem co.
A gdzie się je czuje? W głowie, w sercu?
Wszędzie. Nie, wszędzie. To nie ma.
A w prawej stopie?
Też. W każdym zakątku ciała.
A w lewej ręce?
W każdym, nawet najmniejszym. Nawet we włosach.
A czy można, słuchajcie, sobie zaplanować, że się zakochamy albo będziemy kogoś kochać?
Nie, tak się nie da. To po prostu jest.
To przychodzi do nas.
To samo się pojawia nagle, to nawet nie przychodzi.
A czy może też samo odejść? Czy my na rzecz tego już pracujemy?
Nie, to samo to tak nie może.
Czyli samo przychodzi, ale samo nie odchodzi.
Samo nigdy nie odejdzie. Trzeba się postarać i to bardzo.
No i co to znaczy? Powiedz Dulas, proszę.
Mi się od razu skojarzyła jedna rzecz. Jest to psychiczna hipermetamorfoza prowadząca do hipercenestezji, co w konsekwencji daje angiopatyczną neurastenię. Pamiętasz taki cytat? Skąd to jest?
Nie.
Grzegżółka z Gałczyńskiego. Od razu mi się to kojarzy. Jak ktoś mnie pyta, co to jest miłość, to tylko to.
Już teraz nas nikt nie ogląda, bo teraz zarzuciłaś nas tymi terminami, po prostu takimi zbyt, zbyt skomplikowanymi. Słuchajcie, ludzie mówią tak, że to jest <clears throat> uczucie, rzecz jasna. Ale my też rozmawiamy o tym, czym się różni zauroczenie od zakochania od miłości. Albo że to jest pewien stan takich emocji i uczuć albo umysłu, w którym jesteśmy względem innej osoby i to może być zakochanie romantyczne, ale przecież kochamy i nasze psy, i nasze dzieci, i zwierzęta, i planetę. Mój kolega na przykład mówi, że to jest pewna decyzja, którą się podejmuje, że ja się zobowiązuję wobec kogoś do przestrzegania pewnych zasad, na które się umówiliśmy, czyli szczerości, lojalności, bycia w porządku względem siebie. Tak to z miłością jest trochę, że to jest pewna chemia mózgu też.
Mhm.
I jak jesteśmy zakochani...
Może nawet bardziej zakochanie niż miłość, ponieważ no, to zakochanie to jest taka fala rzeczywiście chemii, która nam się w mózgu wytwarza i jesteśmy trochę jak po dobrych dragach, kiedy jesteśmy zakochani. Natomiast później to zakochanie mija i potem to jest to fajne, co powiedziałaś, że to jest później już decyzja.
Decyzja i też myślę sobie, taka decyzja, że chcę być z tą osobą, że ona jest fajna, że przy niej się rozwijam, że się przy niej czuję bezpiecznie, ale też to, co ważne i to, co mówimy na zajęciach z młodzieżą, że my się wtedy razem rozwijamy w czasie. Że to nie jest tak, młodzież wczoraj na zajęciach powiedziała, że no, to jest dobrze, że kogoś znać, ale czy my znamy zawsze siebie, zawsze wiemy, jak w każdej sytuacji się zachowamy? Nie wiemy tego. I też w tej niewiedzy właściwie towarzyszymy drugiej osobie w tej miłości i mamy takie zaufanie, że cokolwiek się wydarzy, to damy radę to razem przejść, no bo poznajemy się w nowych sytuacjach, no i że będziemy na tyle fair w stosunku do siebie, że sobie z tym poradzimy.
No i miłość to moim zdaniem jest też takie zaufanie do drugiej osoby, że trwamy razem i nie robimy sobie żadnej krzywdy, a na pewno celowej krzywdy.
A jak robimy, to jakby tłumaczymy, wyjaśniamy i przepraszamy. Też myślę sobie, że to jest ważne, bo się mówi o tych miłościach zawsze do kogoś, ale ta miłość dla siebie jest ważna. I to brzmi trochę jak Ania Coelho, miłość dla siebie jest ważna, <laughs> ale słuchajcie, to żeby być zawsze po swojej stronie, żeby też rozkminiać, co ja mam na myśli, czego ja chcę, czego nie chcę, co to znaczy być w dobrych relacjach z innymi, ale też ze sobą. No bo jak nie będziemy w dobrej relacji ze sobą i nie będziemy po swojej stronie, no to jak możemy być w dobrej relacji z kimś?
I nie bagatelizujmy też swoich emocji, bo dużo się mówi o tym, żeby dbać o swoje ciało. Naprawdę dbajmy o swoją psychikę, o swoje emocje. Będzie nam łatwiej kochać siebie i kochać innych.
Dziękujemy Wam bardzo za wszystkie pytania. Były bardzo ciekawe i też nas skłoniły do tego, żeby się konsultować, bo czasami pojawiają się takie pytania, o których my byśmy w ogóle nie pomyślały, że można je zadać.
Coraz więcej naprawdę ciekawych pytań wpływa, zarówno na maila, zarówno na czat, jak i pod film, więc piszcie, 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 bo naprawdę się widzę, że się rozkręcacie i to nas bardzo rozwija i cały czas poszukujemy odpowiedzi, także piszcie, czekamy.
Będziemy się bardzo starać nagrywać regularnie, ale miałyśmy tak dużo teraz pracy, że nam było bardzo trudno po prostu jeszcze ten film zmieścić, ale wiem, że piszecie, pytacie, kiedy kolejny odcinek i tutaj będziemy oczywiście wychodzić Wam naprzeciw.
Jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia w kolejną niedzielę.